Hej wszystkim, to MaryKateAn i witam Was bardzo serdecznie w jedenastym odcinku Merry Christmas, czyli mojego codziennego, przedświątecznego, nieogarniętego vloga. Jej! Dzisiaj jest piątek, wybrałam się na małe zakupy i przy okazji chciałam sobie właśnie sprawić kalendarz już na nowy rok. Wiem, może się wydawać, że to jest trochę wcześnie. Mnie też się tak wydaje, ale zwykle, chociaż nie wiem, kiedy wy zwykle kupujecie kalendarze. Ja zwykle kupowałam za późno i teraz stwierdziłam, że wybiorę się wcześniej, bo potem zawsze miałam stresa, bo nigdzie już nie było tego, który chciałam, a co roku kupuję sobie kalendarz właśnie z kotami z tej serii. Co roku mam taki sam i chciałam w tym roku też go sobie kupić, bo nie wiem, jakoś lubię mieć te koty na ścianie przez cały rok. Także ta, tak te kociaki wyglądają, jest bardzo fajne. Może postawię go tu w tle dzisiaj. No, tylko strasznie światło odbija. Dobra, niech będzie. E, także kupiłam ten kalendarz. E, no i w sumie możecie teraz zobaczyć taki, taką, takie małe wideo z tych zakupów. Okej, szukam właśnie kalendarza dla siebie, mojego ulubionego, który kupuję co roku praktycznie i znalazłam mój ulubiony kalendarz z kotami na rok dwa tysiące szesnasty. I zobaczcie, jakie ładne kotki. Chociaż mam wrażenie, że niektóre cytaty się powtarzają z zeszłym rokiem. Ale fajne, wezmę go sobie. Jej! Są jeszcze z takich fajnych z y, kotem Simona, Simon's Cat. I tu jeszcze gdzieś widziałam taki bardzo ładny z gryzoniami. Czekajcie. W ogóle tu jest też z pieskami z tej serii. I jest ten, o, tu króliczki na przykład. Albo jeszcze był taki z napisem so cute. O, tu z takim myszoskoczkiem. Słodkie! Deweloper gdzieś mi zniknął. Wyszło w głowie się nie mieści na D V D. Muszę sobie kiedyś kupić. Do mojej Disney kolekcji. Uuu, jaka ładna choinka. Idę do środka. Ten muchomorek tu jest fajny. Nie można wejść do środka. Mm. Zamknęli.
Ach, tam siedzi Mikołaj.
Mikołaja. To chyba dlatego, żeby on nie uciekł, a nie żeby tam nikt nie wchodził. Tak myślę. Wygląda niezbyt żywo. Ale choinka jest fajna, podoba mi się. Uuu. Ale świątecznej biżu. Wow. A naszyjnik z bombkami to w zeszłym roku zrobiłam sobie sama. Tak w sumie bardziej mi się podoba kolorystycznie niż tytuł. A candy canesy są słodkie.
I oczywiście teraz pora na kakao na dziś. Okej, witam Was w dziale kakao na dziś. Dzisiaj jest jedenastego grudnia. Mam taki kubek różowy z kwiatkiem, dosyć stary. Staram się, żeby codziennie był inny kubek, <laughs> ale chyba dwudziestu czterech aż nie mam. W każdym razie e, pamiętam dobrze ten kubek, ponieważ w szkole policealnej to był mój kubek, który miałam ze sobą w szkole. I piłam w nim różne kawy, herbaty i zupki na przerwach. Także pamiątkowy kubek ze szkoły policealnej. E, a teraz zrobimy najpierw mleko. To będzie mleko o smaku. Dobra, tyle wystarczy. Mleko o smaku malinowym. Mam tutaj taki specjalny syrop do mleka, przynajmniej tak jest napisane. O smaku malinowym i doleję go trochę. Nie wiem ile, wystarczy chyba. Pomieszam i sprawdzę. Także dzisiaj będzie kakao malinowe. Czekajcie, jak to smakuje? Okej, smakuje malinowo. Także myślę, że jest... Pomyliłam zakrętki. Chciałam zakręcić syrop zakrętką od mleka. To nie jest dobry pomysł. Okej. Postawię go koło wina. W każdym razie mleko malinowe mam. Smakuje całkiem fajnie. I teraz wsadzę je do mikrofali. Okej, mam już ciepłe mleko malinowe. Powiem wam, że ten syrop malinowy jest taki średni, tak czuć, że jest taki nienaturalny. Także kiedyś miałam taki bardzo fajny syrop z kawałkami malin i on smakował e, dużo bardziej prawdziwie, ale dzisiaj nie widziałam go nigdzie. Ale w razie gdybyście próbowali, to bardziej polecam e, wydać trochę więcej na ten syrop malinowy, o, może tak powiem. Dobra, dosypujemy kakao. Mm, dobra, kakao z malinową nutką. Fajne. E, ogólnie oczywiście musi być co? Bita śmietana. Kończy mi się. <laughs> Nie wiem, czy widzicie, jak to paruje. No i tutaj fajnie było albo jakiegoś takiego syropu malinowego użyć do dekoracji, którego nie mam, albo prawdziwych malin, których niestety też nie mam, ale stwierdziłam, że fajne będzie kakao z żelkami. Mam takie żelki w świątecznych kształtach. Z tego, z, z nie wiem, dwa bodajże. No, śmiejżelki. I, I one słodko tu wyglądają w tym kakao, także a, wylewa mi się! Także bardzo dobre jest to kakao, czuć te maliny. Aczkolwiek e, można by to jeszcze poprawić, dodając lepszy syrop malinowy. Powiem wam, że w ogóle maliny to jest mój ulubiony owoc i wszyscy wiedzą, że kocham maliny. I jeśli można wybrać właśnie jakiś sos malinowy, polewę malinową albo malinowe coś, jak gdzieś jestem, to ja biorę malinowe. Na przykład herbata z malinami. Mniam, mniam, mniam. Także tak się prezentuje kakao na dziś. Ładnie z tymi żelkami. Jej!
Tak, mamy tu jeszcze ze sobą w moim różowym kubeczku. Jest bardzo dobre. Fajnie wyszło z tą maliną. Zastanawiałam się, czy to będzie razem dobrze smakować i czy będzie do siebie pasować, ale eksperyment uważam za udany. Jeśli lubicie malinę, to jest naprawdę smaczne. Niestety jeden żelek wpadł mi do mleka i się rozpuścił w taką galaretkę. Chciałam je sobie zjeść tak z bitej śmietany, ale jeden się utopił. No i co? Przejdę może już do kalendarzy. Ogólnie, ogólnie jakbyście zobaczyli przez przypadek czy coś, to mam trochę rozwalone paznokcie. Mam nadzieję, że się nie będziecie tym za bardzo przejmować. Muszę sobie dzisiaj albo jutro rano zrobić nowe. Jej! Także jutro już będę miała nowe paznokcie. Też y, mam nadzieję, uda mi się w takim zimowym klimacie je zrobić. Y, I co? Przechodzimy już do kalendarza z biżuterią. Dzisiaj jedenasty numerek. Ojej, kolczyki! To są kolczyki! Ale fajne, wiszące na złotych łańcuszkach z takim jakby, no, taką kryształową kuleczką na dole. Fajne, takie dosyć długie. Czekajcie. Okej, tak wygląda jeden kolczyk, ładny, dosyć długie, fajne. Lubię takie kolczyki. Dawno nie nosiłam w sumie takich, także fajnie. Na pewno je sobie jutro ubiorę. Szkoda, że nie odpakowałam rano, to nosiłabym je dzisiaj. No ale tu pod jedenastką były kolczyki, były na swoim miejscu, także na plus. I przejdę już do kalendarza z czekoladkami. Numerek jedenaście jest tutaj. I mówię, że to będzie Kaczor Donald. Zobaczymy. To znowu jest myszka Miki. Proszę. Myszor Miki jest. Okej, zobaczymy jeszcze, co deweloper ma w kalendarzu. jedenaście.
Miś Fozzie.
Znowu?
Nie, szczelam.
Ale...
Nie, świnka.
Piggy. Myślałam, że powiesz Peppa.
Też chciałem powiedzieć.
Właśnie tak myślałam. Świnka Piggy, pokaż tam. Ej, to moje kakao. Wczoraj miałeś swoje. I świnka Piggy. Dobre?
Mhm.
Czujesz maliny?
Malinowe, no.
Okej, także to by było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że przyjemnie Wam się go oglądało. E, znalazłam kalendarz z kotami, tak jaki chciałam, także jesteśmy na plus. I ogólnie to teraz cieszę się, spotkajmy się z The Sims cztery, bo no wiecie, dziesiątego wczoraj, wczoraj miało swoją premierę w Polsce, także zaraz będę nagrywać trzecią część First Looka. E, teraz e, właśnie skończę nagrywać ten filmik, zmontuję go i będę nagrywać trzeci odcinek. E, także to jeszcze będę dzisiaj robić. No i taki dzień generalnie pracowity, bym powiedziała. Mam nadzieję, że przyjemnie Wam się oglądało i co? Do zobaczenia jutro, buziaki i pa pa! A nie, jeszcze chciałam jedną rzecz Wam pokazać! Jeszcze jedną rzecz chciałam pokazać.
Zapomniałam, że chciałam wam pokazać jeszcze moje nowe tło na D S a, które sobie kupiłam. W ogóle pierwszy raz sobie kupiłam jakieś tło na D S a. Mam już go prawie rok, niedługo będzie moja rocznica z moim D S-em. Tak mi się wydaje, że niedługo. Nie pamiętam dokładnie, którego go dostałam. Musiałabym sprawdzić e, <laughs> na moim filmie. E, w każdym razie nigdy nie kupowałam żadnych teł, cały czas miałam to domyślne białe. Potem przez bardzo krótką chwilę miałam niebieskie, ale stwierdziłam, że mam ochotę na jakieś takie zimowe tło, bo codziennie robię na nim Walk With Me. Codziennie wieczorem się na niego patrzę. Walk With Me to jest taka aplikacja, która tam, aplikacja, taka gra, program na D S a. Nosimy ze sobą takie, takie małe coś. Tu jest białe moje i tu jak zrobimy tyle kroków dziennie, ile mamy tam zaznaczone, to świeci na zielono. Potem możemy sobie tutaj właśnie sprawdzić, ile kroków robiliśmy i takie tam pierdółki. Także no z tego powodu codziennie wieczorem się na niego patrzę i chciałam jakieś zimowe tło. I już wam pokazuję. Kupiłam sobie takie tło z Hello Kitty. Jej! W ogóle kupiłam taki zestaw zimowych teł z Hello Kitty sześciu. E, najpierw chciałam jedno, ale potem stwierdziłam, że kupię sobie zestaw, będę mogła sobie zmieniać. I teraz mam takie świąteczne, także na dole wygląda jak taki papier do pakowania prezentów. Jak tu zobaczycie, to te ikonki też mają taką ramkę z takimi jakby śnieżynkami. E, także fajnie to wygląda. Mnie się podoba, także to jest moje nowe tło w D S-ie. W sumie... Yy, no. W sumie to tyle. Pokemony, nie mam czasu w was grać. Buu. No, w sumie to tyle. Chciałam wam tylko pokazać to tło jeszcze. Tak sobie myślałam, że wam dzisiaj pokażę i zapomniałabym prawie. Dobra, także to już by było naprawdę wszystko, buziaki. No, uciekam, pa pa!